Kim jest Duch Święty? I jak rozpoznać Jego działanie w nas? Duch Święty jest zatem prawdziwym Bogiem, trzecią osobą Trójcy Świętej. Kontynuuje na ziemi dzieło Chrystusa, naucza, uświęca, uwalnia z grzechów, oświeca, obdarza darami i charyzmatami. Jest nauczycielem, który strzeże prawdy i pomaga ją odróżnić od fałszu. Święty Paweł napisał: nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego, Panem jest Jezus. Duch Święty podtrzymuje żywą pamięć Kościoła o dziełach dokonanych przez Jezusa, przekonuje świat o grzechu, czyli o konieczności zbawienia. Duch Święty Pocieszyciel włącza nas w miłość i bliskość relacji z Trójcą Przenajświętszą. Jezus dodaje, że bliskość ta wynika z zachowania Jego przykazań, bowiem kto miłuje Jezusa, ten także miłuje Boga Ojca. Duch Święty, choć niewidzialny, jest stale obecny wśród apostołów. Jest to duch zachęty, odwagi, pomocy. On znajdzie w uczniach swoje mieszkanie, które będzie nazwane świątynią. Odtąd Duch będzie w nich na zawsze. Co zatem jest nam potrzebne, by odczuć Jego obecność? Najpierw wiara, potem umiłowanie Jezusa, a dalej posłuszeństwo Jego przykazaniom. W końcu każdy uczeń doświadczy umiłowania przez Ojca i Syna, a Duch uczyni Jezusa obecnym w ich życiu. Od wiary i dojrzałości uczniów obecnych i przyszłych będzie zależało, czy oprą swoje życie na Duchu Świętym, czy może zachwycą się duchem tego świata. Gdy zaprosimy do naszego życia Ducha Świętego, pomoże nam On dobrze odczytać i wypełnić wolę Ojca. Mocy Jego działania można doświadczyć zarówno w natchnieniach, jak również w codziennych wydarzeniach, przez które Ojciec pokazuje nam swoją wolę. Czy w Twoim życiu jest obecny Duch? Jak to sprawdzić? Jego obecność i działanie poznaje się po owocach. Wymienia je święty Paweł w liście do Galatów: owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie.
Takie cechy posiada człowiek współpracujący z Duchem Świętym. Czy dostrzegasz je u siebie? Nad czym musisz jeszcze popracować? Jeśli to możliwe, wstąp dzisiaj do kościoła lub udaj się w zaciszne miejsce i przemyśl słowo Jezusa kierowane do ciebie. Zanim pochylisz się nad słowem, poproś o wsparcie Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swych wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami. Przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie już mnie widział. Ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie i ja w was. Kto ma przykazania moje i je zachowuje, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Jak się otworzyć na Ducha Świętego? Po chrzcie jest się konfirmowanym na członka Kościoła i otrzymuje się dar Ducha Świętego przez nałożenie rąk. Pan powiedział, a kto okaże wiarę, zatwierdzicie w moim Kościele przez nałożenie nań rąk, a ja ześlę na nich dar Ducha Świętego. Jak usłyszeć głos Ducha Świętego? Jeśli chcesz otworzyć się na Ducha Świętego i usłyszeć głos, za którym mógłbyś pójść, zatrzymaj się, nie pędź tak i zadbaj o ciszę. Każdego dnia zadbaj o godzinną ciszę, a przynajmniej o 15 minut, najlepiej przed Najświętszym Sakramentem albo w domowej ciszy. Co oznacza 7 darów Ducha Świętego? Dary Ducha Świętego są specjalnymi uzdolnieniami, które pozwalają nam żyć w sposób godny ucznia Jezusa Chrystusa. Katechizm Kościoła Katolickiego mówi o 7 darach Ducha Świętego, darze mądrości, rozumu, rady, męstwa, umiejętności, pobożności, bojaźni Bożej. Jak rozmawiać z Duchem Świętym? W modlitwie ucz się wsłuchiwać, jednoczyć się z głosem Ducha Świętego w tobie. On nieustannie przekonuje twoje serce o godności dziecka Bożego, jaką otrzymałeś od Ojca.
W zjednoczeniu z Duchem Świętym możesz wołać Abba do Boga, modląc się w radosnym uwielbieniu. W jaki sposób przychodzi Duch Święty? Duch Święty przychodzi do człowieka z wielką delikatnością, bez narzucania się, w ciszy oczekującego na jego zstąpienie serca. On przyjdzie dopiero wówczas, gdy będziesz go oczekiwał, gdy zaczniesz wsłuchiwać się w każde jego słowo i zapragniesz jego działania w twoim życiu. Pod jakimi postaciami przychodzi Duch Święty? W Piśmie Świętym Duch ukazany jest się pod postacią gołębicy, ale jego symbolem jest także ogień, wiatr i woda. Duch oświeca umysły wiernych miłością Chrystusa. Jak ogień rozpala wiarę chrześcijan i pomaga budować ufność ludu Bożego. Delikatnie niczym wiatr napełnia nas ożywczym tchnieniem Słowa Bożego. Kim jest Duch Święty i do czego jest nam w życiu potrzebny? Duch Święty jest piękną i potężną osobą Bożą. Potrzeba Go w naszym życiu, aby stać się tym, kim Bóg chciał, abyśmy byli. Człowiek po grzechu pierworodnym zmienił się nie do poznania. Jednak dzięki mocy Ducha Świętego dokonuje się przemiana wewnętrzna i wzrastamy w wierze, aby na nowo podobać się Bogu. Wygląda Duch Święty. Przyzwyczailiśmy się do przedstawień Ducha Świętego w sztuce jako podobnego do gołębicy lub mającego postać ognistych płomieni. Nowy Testament w celu zobrazowania obecności Ducha Świętego stosuje właśnie owe dwa symbole, gołębice i płomyki ognia. Czy Duch Święty to Jezus? Jezus posiada Ducha od momentu swego poczęcia, jednak w chrzcie na nowo otrzymuje wylanie Ducha, namaszczenie Duchem Świętym, co potwierdza święty Piotr w przemówieniu w domu Korneliusza. Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą Jezusa z Nazaretu. Jaki to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu? Pierwszy to grzeszyć zuchwale w nadziei miłosierdzia Bożego, czyli popełnianie grzechów ciężkich świadomie z pewnością, że Bóg przez swoje miłosierdzie i tak te grzechy nam wybaczy. Taka postawa to ubliżanie Bogu i lekceważenie Jego dobroci. Drugi grzech przeciw Duchowi Świętemu to rozpaczać albo wątpić o łasce Bożej. Gdzie występuje Duch Święty? Zatem środowiskiem odnajdywania Ducha Świętego jest wewnątrztrynitarna atmosfera boskiej miłości, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, która udziela się światu stworzonemu.
Duch Święty to źródło jedności i życia naszego świata. Czy Duch Święty pomaga? Obecnie Duch Święty pomaga każdemu z nas indywidualnie przyjmować to nowe życie i krok po kroku prowadzi nas do osiągnięcia jego pełni. Jak działa Duch Święty? Duch Święty zawsze działa z Chrystusem w Chrystusie i upodabniając chrześcijan do Chrystusa. Jego działanie realizuje się w Kościele poprzez sakramenty. W nich Chrystus przekazuje swego ducha członkom swego ciała i ofiaruje im łaskę Bożą, która przynosi owoce nowego życia według ducha. Duch Święty przyczynia się za nami w naszych modlitwach. Pomaga nam w naszej słabości, której doświadczamy podczas modlitwy. Podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak, jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami, czasami brakuje słów, aby dobrze wyrazić się przed Bogiem na modlitwie. Tak samo rozproszenia utrudniają nam spokojne wzniesienie modlitwy ku Bogu. Wtedy to Duch uświęca to, co słabe i niedoskonałe i zanosi jako modlitwę miłą Bogu. Dzieło ewangelizacji świata dokonuje się za Jego sprawą. Ale otrzymacie moc, gdy Duch Święty zstąpi na was, i będziecie moimi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei, i w Samarii, i aż po krańce ziemi. Mówienie innym o Jezusie i czynienie uczniów jest naszym chrześcijańskim obowiązkiem. To ostatnie polecenie Jezusa, zanim wstąpił do nieba. Duch Święty prowadzi Kościół w taki sposób, że musisz go gonić po całym świecie, musisz próbować za nim nadążyć, bo on jest ciągle przed tobą i woła, żeby inni pobiegli za nim. Duch Święty budzi w ludziach głód i pragnienie Słowa Bożego oraz powołuje gorliwych świadków Ewangelii. Obecność Ducha Świętego oznacza moc bycia świadkiem. Opowiadanie o tym, co Jezus uczynił na krzyżu, jak zwyciężył śmierć i zmartwychwstał, umacniane jest siłą Ducha Świętego, którego otrzymaliśmy. Stajemy się wtedy orędownikami Chrystusa. Właśnie do tego powołani są wszyscy prawdziwi wyznawcy Chrystusa. Kierownictwo duchowe jest dowodem na to, że Duch Boży wieje, kędy chce, ale zawsze znajdą się otwarte serca, które zgodzą się pełnić Jego wolę, bo nawet nasze najlepsze uczynki i najlepsze intencje będą daremnym wysiłkiem, jeśli nie zostały natchnione przez Ducha Świętego.
Modlitwa do Ducha Świętego. O Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię. Oświecaj, kieruj, wzmacniaj i pocieszaj mnie. Powiedz mi, co mam czynić i rozkaż mi to wykonać. Poddaję się chętnie wszystkiemu, co ode mnie zażądasz, pragnę przyjąć wszystko, co na mnie dopuścisz, daj mi tylko poznać Twoją świętą wolę.